Cześć! Niech was Bóg błogosławi w Siemianowicach Śląskich. Pierwszy grudzień. Patrzcie, jak mroźno. Nagrywam w rozdzielczości cztery K. A tu niespodzianka. Pozdrawiam Milenę. Czyżbyś zasłużyła w tym roku na rózgę? A gdzie woda w ten mroźny, popołudniowy, niedzielny dzień? Niespodzianka! Święty Mikołaju, módl się za nami. Ja, Bóg, raduję się, mając Cię przy sobie. Kocham Cię, córko. Wierz we mnie. W czasie krótszym niż dwa miesiące usłyszysz mnie wyraźnie. Obietnica się sprawdziła. W sześć tygodni później mogłam już słyszeć jego głos. W czasie krótszym niż dwa miesiące usłyszysz mnie wyraźnie. Dam ci wsparcie, jakiego pragniesz. Moim planem jest prowadzenie ciebie. Uczynisz wielki postęp w czasie krótszym niż dwa miesiące, bo taka jest moja wola. Ja jestem twoim nauczycielem, moje pouczenia oświecą twoją duszę. Pozostań blisko mnie. Wasulo, za każdym razem, gdy czujesz się nieszczęśliwa, przyjdź do mnie. A ja cię pocieszę, bo jesteś moją umiłowaną. Nie chcę widzieć nieszczęścia żadnego z moich dzieci. One powinny przychodzić do mnie, a ja je pocieszę.